Czy przed tym spotkaniem trener wynik remisowy wziąłby w ciemno, czy chciałby powalczyć o komplet punktów?
Ja wielokrotnie mówiłem, że chcemy grać o zwycięstwo w każdym spotkaniu, ale mając na uwadze, że Pelikan jest na trzecim miejscu, gramy na wyjeździe, na pewno remis byłby z wynikiem zadowalającym, ale z przebiegu spotkania i tych niestety nieszczęsnych ostatnich minut, no to na pewno jesteśmy mocno rozczarowani. Skorygowaliśmy troszeczkę współpracę między zawodnikami, poruszanie po boisku, ale myślę, że kluczowe było to, że drugą połowę graliśmy z wiatrem, bo pierwszą niestety graliśmy pod wiatr, drugą graliśmy z wiatrem i udało się troszeczkę stłamsić przeciwnika, przycisnąć go, nie wypuszczać z własnej połowy.
Czy zdaniem trenera to wszystko zmierza w dobrą stronę?
Tak. Z meczu na mecz chłopaki realizują coraz lepiej plan gry, który mamy nakreślony. Na chwilę obecną brakuje troszeczkę szczęścia, bo tu zabrakło nam kilku sekund i byśmy mieli upragnione 3 punkty.
To panie trenerze, jeszcze na koniec życzenia wielkanocne dla wszystkich widzów PT Sportowa i kibiców Czarnych Koszul.
Zdrowych, spokojnych świąt wielkanocnych dla wszystkich kibiców piłki nożnej na Mazowszu i w całej Polsce.